Nie rób, bo policja przyjedzie i, i naprawi to drzewo i cię zabierze do więzienia. Ty bandito! Ty to widziałaś, tato, że jakiś facet ścina teraz tu drzewo i policja zaraz przyjedzie i go zabierze do więzienia. Szybko chodź! Szybko zobacz. Tak pięknie rosło. To wie, kto wie? Czy urośnie nowa, czy nie? Tak to przykre. Tak, a może urośnie nowa, czy nie?
No to drzewko już tak wiele lat tutaj rosło, wiesz?
Kto wie, kto wie?
Zobacz, jak, zobacz, jakie ono było duże.
Tak.
Jakie piękne, ile ptaszków na nim mieszkało.
I wiewióra.
I wiewiórek.
Ojej. Piaruńskie ludzie.
To pewnie dlatego je ścinają, bo rośnie blisko domku. Co prawda ono jest zdrowe. Trochę sobie porosło przynajmniej.
Tak.
I dało radości zwierzątkom.
Tak i nam. Tutaj zobacz, jak ścina ten piaruński. Biedne drzewko. Jak go jeszcze zobaczę na dworze i go tak mocniej, że on ucieknie, gdzie pieprz rośnie.
W teorii ten domek będzie bezpieczniejszy teraz, ale masz rację, że szkoda drzewka.
Teraz tak spiął ten gapa na drugie piętro drzewa i pan się rzucał.
Mhm.
Taki zazimiasek.
To nie rzezimieszek, to ten pan robi swoją pracę.
Tak, a my tego nie lubimy.
No, kazali mu ściąć drzewo, to ścina.
Tylko chciał to zrobić dla dobra swojego.
Mhm.
Świat się zmienia na naszym oczach.
Tak.